Chorowo.
A dlaczego państwo nie zgadzają się na przyjęcie tego ciągnika?
My się zgadzamy, tylko nie pod warunkami, że musimy się zrzec roszczeń nie tylko materialnych, bo materialne to oczywiście, jeżeli ciągnik będzie, no to już i będzie pracował, to nie mamy roszczeń materialnych.
Nie. Zachorował.
Natomiast nie możemy się zrzec roszczeń niematerialnych, a więc takie jak zadośćuczynienie za krzywdę, które niewątpliwie będą dotyczyły nie tylko pana, ale rodziny, matki, dzieci. Przecież to wkroczenie takiej grupy bezprawnie, bo to było także przestępstwo, naruszenie miru domowego do mieszkania, przeszukiwanie go w formach takich niedopuszczalnych, wywołały te skutki i my chcemy zadośćuczynienia. I uważam, że nie ma problemu.
W jakiej wysokości zadośćuczynienie?
Zobaczymy, bo skutki teraz lekarze badają osób. Zresztą podobna będzie sprawa u pani tutaj z Sieradza, który tu jest, które także podobne działania wywołały podobne skutki. Chociaż my wiemy nawet jak bolesne, już nie chciałbym powtarzać.
My wiemy.
Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten ciągnik trafił na pole i teraz się pojawia, bo powiedzmy sobie szczerze, on nie jest płacony z oszczędności, on jest płacony z Towarzystwa Ubezpieczeniowego pieniędzy, które każdy komornik płaci za to, że on lub jego podlegli pracownicy wywołają szkodę podczas dokonywania czynności. Także to nie jest jakiś akt jakiejś darowizny, to jest akt aktywności i jakieś wyrażenia tym samym dowodu na to, że poczuwam się, że moja kancelaria tu popełniła błąd. A czy sam komornik to postępowanie?